Witam wszystkich bardzo serdecznie. Marcin z kanału Już Czas. Postanowiłem nagrać taki filmik, który pokaże moją rzeczywistość na ten moment, ponieważ dzisiejsza data, jak wiemy, jest bardzo specyficzna dla wielu ludzi. Dlatego postanowiłem, że nagram taki filmik i pokażę Wam, jak ten dzień wygląda z mojej perspektywy. Jak widać, pogoda bardzo piękna. Jest bardzo słonecznie i przyjemnie. Oczywiście słonecznie to tylko z nazwy, bo tutaj w UK to taka pogoda jest na porządku dziennym. Niemniej jednak nagrywam to, bo chciałem Wam powiedzieć, abyście sobie po prostu na spokojnie przemyśleli to, co się wydarzyło w przeciągu tego roku i żebyście sobie zadali pytanie, kim jesteśmy, co tutaj robimy i jaka jest nasza prawdziwa natura.